Przecież miało być tak pięknie. Nowy właściciel w Pogoni Szczecin wjechał cały na biało, na pięknym białym rumaku. Zaczął opowiadać historię, że będzie wzmacniać drużynę, że ta drużyna stanie na nogi, że będzie walczyć o coś, będą europejskie puchary w Szczecinie, będą pieniądze zarabiane, nie będzie żadnych zaległości wobec piłkarzy, że w końcu ten klub zacznie funkcjonować normalnie. Kibicom opowiadano bajki, kibice wierzyli, no bo kibic już ma to do siebie, że po prostu wierzy w to, że jak ktoś mówi: ej, słuchaj, będzie dobrze, twoja drużyna będzie odnosić sukcesy i to jest początek zupełnie nowej ery, zupełnie nowej Pogoni Szczecin. No to jeżeli to słyszysz i kochasz tą drużynę, oddajesz za nią serce, śpiewasz na meczach, kibicujesz, po prostu przejmujesz się wynikami, słyszysz takie słowa, no to wiadomo, że to do ciebie trafia. Wiadomo, że zaczynasz sobie wyobrażać te gigantyczne sukcesy, to wszystko. A na końcu okazuje się, że to jednak prawdopodobnie była jedna wielka ściema, bo obecna historia z nowymi właścicielami Pogoni Szczecin obrała po prostu taki kierunek, że nikt się tego nie spodziewał. W tym momencie to wygląda jak scenariusz jakiejś absurdalnej tragikomedii. Naprawdę absurdalnej. Zresztą sami zobaczcie, co tam się odwaliło właśnie w Szczecinie. 14 lutego na oficjalnej konferencji prasowej zostały zaprezentowane nowe władze Pogoni Szczecin. Większościowym akcjonariuszem została spółka Sport Strategy and Investment z siedzibą w Londynie. Nowym prezesem został Brazylijczyk Nilo Effori, a wiceprezesem Karol Zaborowski. Mamy plan biznesowy, który zaczynamy natychmiast realizować. Ważny będzie przepływ zawodników z akademii do pierwszego zespołu. Zostałem prezesem klubu w połowie sezonu, więc pracujemy nad natychmiastowymi wzmocnieniami zespołu. Natomiast duże zmiany nadejdą na przestrzeni nadchodzących 6 miesięcy. Wiemy, że mamy krótkoterminowe zobowiązania. Musimy też podjąć pewne decyzje administracyjne. Od poniedziałku zaczynamy ciężką pracę i jesteśmy na nią gotowi. Opowiadał Effori i dodawał: mamy współinwestorów, którzy widzą w Pogoni potencjał. Fundusz inwestycyjny sprowadza się do tego, że mamy inwestorów, którzy nas wspierają, znają liczby i mają poczucie, że ten projekt zadziała dobrze. Od razu też wiadomo, pojawiły się zapowiedzi ze strony nowych władz o wzmocnieniu składu jeszcze w zimowym okienku transferowym. No bo jak najlepiej kupić kibica? Zapewnieniami o transferach. W końcu Pogoń pod ich skrzydłami miała stawać się coraz mocniejsza. Ustępujący prezes Jarosław Mroczek w taki sposób jeszcze podbijał wiarygodność nowych właścicieli Dumy Pomorza.
W porównaniu do kandydatów, którzy trafiali do nas wcześniej, składali różne propozycje, to współpraca z inwestorem, na którego ostatecznie się zdecydowaliśmy, od początku do końca wyglądała profesjonalnie. Jesteśmy przekonani, że skutkiem tego powinien być dalszy rozwój klubu i praca, która przyniesie pożytek. Wszystko w rękach ludzi, którzy siedzą obok mnie. To oni będą teraz podejmowali decyzję, ile trzeba włożyć w ten klub, w jaką stronę go kierować. Ja Nilo odebrałem bardzo pozytywnie. Miałem i mam z nim bardzo dobry kontakt. Zadeklarowałem, że jeśli chodzi o kontakty i możliwości pomocy Pogoni, to jestem do dyspozycji. Nilo Effori, który sam siebie określa jako człowieka od 18 lat doradzającego od strony prawnej klubom piłkarskim, agentom i piłkarzom, niczym wytrawny polityk ruszył w wyborczą trasę, chcąc przekonać do siebie kibiców Pogoni. Pojawił się na meczu wyjazdowym ze Stalą Mielec, który ostatecznie ekipa Kolendowicza wygrała 2-1. Wróciłem do Szczecina w środku nocy i muszę powiedzieć, że wyjazd na mecz do Mielca był ciekawym wyzwaniem. Zdecydowanie trzeba docenić kibiców, którzy w tak licznej grupie pojechali wspierać zespół grający blisko 800 km stąd. Cieszę się, że miałem tę okazję i zaszczyt, by przed meczem móc przywitać się i krótko porozmawiać z niektórymi z nich. Było to dla mnie bardzo ważne i doceniam to, że zostałem miło przyjęty. Widziałem też, że kibice przez cały mecz dostarczali drużynie dobrą energię, która była potrzebna zwłaszcza w słabszych momentach spotkania. Z pewnością pomogli Pogoni odnieść to ważne zwycięstwo, opowiadał Brazylijczyk dla serwisu Pogoń Sport.net. Później było też spotkanie z prezydentem Szczecina, Piotrem Krzystkiem. W końcu też w stolicy województwa zachodniopomorskiego zgodnie z zapowiedziami zaczęli pojawiać się ci nowi piłkarze. Do drużyny dołączyli Renier, Luizao i Benjamin Rojas. Ten pierwszy był kiedyś sporym talentem, ale później ciężkie kontuzje spowodowały, że jego kariera bardzo wyhamowała. Drugi nie zdołał przebić się do kadry pierwszej drużyny West Hamu, a trzeci do tej pory grał tylko w lidze Chile. Z jednej strony na pewno nazwiska ciekawe, z drugiej to zawodnicy po przejściach do odbudowy, sprawdzenia. Na razie bardziej takie uzupełnienia składu. Jednak jak na końcówkę okienka i szybkie transfery, to na pewno należało to zaliczyć na plus. Nowi właściciele zapowiadali posiłki, no i słowa dotrzymali. Miesiąc miodowy nie trwał jednak długo. Już na początku marca po przegranym meczu z Lechem pojawiły się szokujące informacje. Nowy właściciel Pogoni do tej pory nie zapłacił za akcję klubu, nie wpłynęły żadne pieniądze, co oznacza, że Pogoń może z powrotem wrócić w ręce poprzednich właścicieli. Takiego nagłego zwrotu akcji nie spodziewał się chyba nikt.
Kto w Polsce i w jaki sposób rzetelnie ocenia inwestora, właściciela klubu? Czy powinna być stworzona konkretna komórka, która to zbada? Nie ma żadnej kontroli finansów, przecież mówimy o poważnym biznesie. Taki kibic Pogoni przeżywa roller coaster. Ma być super, walka o mistrzostwo, a za chwilę znów się wszystko zmienia. Przecież to jest kabaret. Grzmiał w mocy futbolu Mateusz Borek. Trudno akurat w tym temacie się z nim nie zgodzić, bo to wszystko brzmi jak scenariusz jakiejś tragikomedii i tylko kibiców szkoda. Głos w końcu zabrał nowy wiceprezes, czyli Karol Zaborowski, który jak się okazało w rozmowie z serwisem Gol.pl postanowił działać i ruszył z, jak sam to określił, planem B. Plan B nie musi być związany z panem Eforim. Ja z nim nie jestem związany ani prawnie, ani biznesowo. Jestem wiceprezesem nie mającym nic wspólnego z umową Jarosława Mroczka i Nilo Eforiego, zatem plan B realizuję na własną rękę. Pewnie pan już czytał, że staramy się zorganizować szczecińską grupę, która niezależnie od tego, czy panowie Mroczek i Effori się dogadają i kto będzie w posiadaniu większościowego pakietu akcji, będzie wspierać Pogoń Szczecin. To powiedzmy taka alternatywa, by dać zastrzyk finansowy, gdyby doszło do jakichś bardzo złych wydarzeń. Nie zostawimy klubu na lodzie. Nie my. No to co teraz z Pogonią Szczecin? Co dalej? Scenariuszy jest kilka, a mianowicie Nilo Effori wraca do Szczecina, bo obecnie nie ma go w Szczecinie. Brazylijczyk w niedzielę udał się do Londynu, gdzie ma spędzić ten tydzień, w Londynie właśnie. Dziennikarze od razu powiedzieli, że to nie jest absolutnie żadna ucieczka, że ten wyjazd nowego prezesa Pogoni Szczecin był wcześniej zaplanowany. No dobrze, ale ja sobie nie wyobrażam, że Nilo Effori teraz wraca do Szczecina i nagle organizuje konferencję prasową, załóżmy, i zgrywa poważnego biznesmena, bo ten jego kredyt zaufania, który miał u kibiców Pogoni Szczecin, nad którym zaczął pracować, bo pokazał swoją twarz na konferencji prasowej, nie był jakimś anonimem, zaprezentował się, zaczął opowiadać o klubie, o przyszłości klubu, o tym, co zamierza zrobić w tym klubie, pojechał do Mielca, bratał się z kibicami. No i ten kredyt zaufania jakiś taki zaczął budować, zaczęli kibice w niego wierzyć, po czym nagle to wszystko zostało przekreślone. Nie mam pojęcia, co teraz Brazylijczyk musiałby zrobić, żeby odzyskać ten kredyt zaufania. No bo on w tym momencie przez wszystkich w Polsce, przez kibiców, przez dziennikarzy, przez ekspertów jest postrzegany po prostu jako drugi Wana Lee, czyli gość, który nabrał wszystkich, powiedział, że ma pieniądze, że ta spółka, która przejęła i jest nowym właścicielem klubu Pogoń Szczecin, jest po prostu legitna, że mają pieniądze na to, żeby inwestować w klub, że mają pieniądze na kolejne działania, że to wszystko będzie szło w dobrą stronę. Wszyscy mu zaufali, a tu nagle okazuje się, że to być może jest jedna wielka ściema. Więc ja teraz sobie nie wyobrażam, że gość tak bardzo przekreślony, Tak bardzo wyśmiany, pojawia się w Szczecinie z pieniędzmi i mówi: słuchajcie, ja naprawdę te pieniądze mam, wszystko gra, Pogoń będzie wielka. No jakoś sobie tego nie wyobrażam. Nie wyobrażam sobie, z jaką sumą musiałby się pojawić Brazylijczyk, żeby wszyscy mu uwierzyli. To musiałyby być chyba jakieś wagony pieniędzy po prostu, które zostałyby w porcie w Szczecinie wysypane i wtedy może wszyscy by uwierzyli, że faktycznie, ej, Nilo Effori ma pieniądze i on dalej będzie rządzić tym klubem i przed Pogonią jest po prostu świetlana przyszłość. Inny scenariusz jest taki, że Pogoń wraca w ręce starego właściciela, czyli pana Jarosława Mroczka. No i tutaj pan Jarosław Mroczek albo sobie zostawia tą Pogoń Szczecin, chociaż on podobno jest nią strasznie zmęczony, albo szuka kogoś, znowu zaczyna się telenowela, nowego właściciela. I znowu będą jakieś takie różne dziwne, pewnie egzotyczne postacie się pojawiały i twierdziły: ja jestem nowym właścicielem Pogoni Szczecin, zasługuję na to, żeby dostać klub ze Szczecina, proszę, daj mi go. I zaczyna się cała zabawa, cała telenowela z poszukiwaniami od nowa. No jest też scenariusz, o którym mówi wiceprezes obecny Pogoni Szczecin, czyli pan Karol Zaborowski, a mianowicie ten plan B, czyli w klubie pojawiają się ludzie, którzy są blisko Pogoni Szczecin, kibice, z tego co rozumiem biznesmeni, którzy chcą zainwestować w klub, chcą pomóc finansowo temu klubowi i to oni ratują Pogoń. Który z tych scenariuszy wejdzie w życie? Co wydarzy się dalej z Pogonią Szczecin? Słuchajcie, ta sytuacja zmienia się zapewne z minuty na minutę, z godziny na godzinę. Kto wie, co tu się jeszcze wydarzy? W każdym razie możecie być pewni, że jeżeli wydarzy się coś wielkiego i będzie o tym głośno, a na pewno będzie głośno, bo coś się musi w Szczecinie wydarzyć, to my Was na kanale Zza Połowy o tym poinformujemy. Już ja tam trzymam rękę na pulsie i obserwuję dokładnie, co się dzieje w Szczecinie. A dzisiaj dziękuję za uwagę. Widzimy się wkrótce. Pamiętajcie, kanał Zza Połowy. Tak jest. Do zobaczyska już wkrótce. Pa!